Cieszę się, że wracamy do pięknej tradycji, tradycji akademickiej, tradycji zakończenia, uroczystego zakończenia roku akademickiego przez tych, którzy kończą studia. Chciałbym, żebyście zawsze pamiętali o swojej alma mater. Jesteście absolwentami bardzo dobrej uczelni akademickiej, ale prawda jest taka, że to absolwenci decydują o tym, jak postrzegana jest w środowisku uczelnia. Dyplom daje wam pewne, pewien status, ale wiedzę musicie rozwijać cały czas. Cały czas trzeba się uczyć. Szanowni Państwo, gratuluję ukończenia studiów. Gratuluję uzyskanych rezultatów. Gratuluję zdobytej wiedzy.